To się wytnie. Dobrze. Zrobimy sobie przejście pod nogą, takim stack passem. Ja lubię złapać sobie porządny uchwyt. Muszę gdzieś zakotwiczyć się, najlepiej tutaj mocnym uchwytem, żeby on nie mógł jakby poruszać się w tej pozycji. Bo jeżeli zrobię na przykład przejście po prostu w ten sposób, tak, i tu, i będę przechodził, ok, można sobie tak poćwiczyć, ale normalnie w walce będzie ciężko w ten sposób utrzymać przeciwnika. On będzie wysuwał biodra, będzie uciekał i nie zdołacie złapać swoich mocnych uchwytów. Więc tutaj ja wybieram sobie uchwyt, gdzie zaczyna się łydka, łapię za spodnie i pięścią dobijam jego nogę do ziemi. Tutaj moja pięść blokuje się o jego udo, także jak on na przykład złapie mnie za rękaw i będzie próbował gdzieś wciągnąć tą rękę, to będzie mu trudniej. Okay? Ja oczywiście też poruszam się i ustawiam tak, żeby mu było jeszcze trudniej zerwać ten uchwyt. Więc tutaj dobijam jego nogę. Jak sobie zaczynam przejście gardy, tak, to sobie wybieram stronę, dobijam jego nogę, głową wchodzę do środka jego kolana. Bo większość przejść tutaj gdzieś do środka właśnie jest po to, żeby zablokować jego kolana, tak, dostać się na przykład tu. Ale ja tym razem będę wchodził sobie tylko głową, a ta ręka będzie szukała jego kołnierza. Na początku mogę po prostu objąć jego nogę. Jak zbliżam się na drugą stronę, to teraz szukam. Kciuk do środka, zamykam i dokręcam łokieć. Nie chcę otwierać tego łokcia, bo on może odpychać mój łokieć i uciekać kolanem. Jak ucieknie kolanem, to już będzie miał gardę. Dlatego stąd ja chcę złapać, dokręcić i położyć się na jego nogę, na jego ciało. Moja głowa nad jego głową. Wtedy mam dobrą opcję do przejścia. Okay? Ale tutaj ja chcę przytrzymać tą jego nogę i nie chcę, żeby on wciągał gdzieś moją rękę do środka. Okay? Jeżeli czuję, że on wciąga, to ja mogę zrobić kontrę, ale na razie sobie właśnie łapiemy taki uchwyt. Przysuń się troszkę. Więc tu jak sobie przychodzę, wybieram sobie jedną stronę, wchodzę, idę na drugą, zamykam łokieć. Tak? Z tej pozycji napieram na niego i teraz jak już jego biodra się lekko uniosły, to ja sobie pomagam kolanem. I teraz mogę uciec tą ręką i idę z tyłu za jego biodra. Klata do przodu i zjeżdżam do jego bioder. Tak? Mam sobie przejście do pozycji bocznej. Jeżeli on na przykład w tamtą stronę chce uciekać, to tym uchwytem ja go sobie przytrzymam. Więc tu jest ciężko mu się obrócić do żółwia, ciężko jest mu uciec. Okay, bliżej.
Więc jeszcze raz, tak, tutaj mocny uchwyt, pięść wbijam w jego udo, tak, ale uchwyt jest tu, gdzie zaczyna się jego łydka. Przeważnie jest troszeczkę luzu na spodniach i ja mogę wejść. I teraz wchodzę sobie na drugą stronę, szukam uchwytu i zamykam. Jeżeli nie mogę tu z jakiegoś powodu znaleźć tego uchwytu, albo łapię po prostu za kimono, tak, i idę do przodu, albo obejmuję tylko. I teraz czasami się zdarza tak, że on ręką zaczyna mnie blokować. Tak? Więc tu z tej strony zaczyna mnie blokować, więc ja muszę wejść kolanem. Jak kolanem sobie wejdę, to już teraz jego ciało jest skręcone. Tak? Idę klatą do przodu i już tutaj skręcam jego kręgosłup. Jemu bardzo ciężko jest teraz wyjść z tej pozycji. Tak więc jeszcze raz wybieram sobie, hop, łapię, poprawiam, jeżeli jest czas i jest taka możliwość. Jeżeli on mnie nie blokuje, to ja po prostu przechodzę. Tak? Ale co zrobić, jeżeli przeciwnik zaczyna wciągać moją rękę do środka? Więc jesteśmy tu, złapałem, idę na niego, ale on zaczyna wciągać moją rękę do środka. Zobaczcie, że ja od razu idę ciałem. Moja noga od razu go blokuje. Mogę wejść drugą nogą, mogę przejść. Tak, łapię go i teraz tą rękę wyjmuję i zaczynam przechodzić do pozycji bocznej. Idę, hop, wycofuję biodrami, rozpłaszczam go, mam pozycję boczną. Więc ja nie chcę iść od razu do jego głowy, tylko chcę przejść do boku, wycofać i biodrami zepchnąć jego nogi, jego biodra. Więc stąd, tak, czasami nad jego ręką złapię, jeżeli ta ręka jest tu, hop, wchodzę, tak, tu chcę przejść, ale on zaczyna moją rękę wciągać. Więc tu on zaczął się zajmować moją ręką, więc ja przechodzę, hop i do boku. No i czasami wpadniemy w trójkąt. Weź tą stronę się obróć. Jeżeli wpadliśmy w trójkąt, bo na przykład za mało było presji tutaj, tak, albo był za słaby ten uchwyt i on moją rękę wciągnął do środka, to ja tutaj nie mogę spanikować i nie mogę pozwolić, żeby on zacisnął ten trójkąt, poprawił uchwyt. Więc idę barkiem do środka od razu. Nie wycofuję, bo jeżeli wycofam, to on zaciśnie. Zobaczcie, co się dzieje. Tu.
I on zaciska. Ale jak pójdę do przodu barkiem, to teraz mam szansę, żeby tutaj tą ręką iść blisko gniazda żmii i wychodzę sobie tędy. Łączę ręce, wycofuję, mogę wyjść, hop, i uwalniam. Więc póki jeszcze ten trójkąt nie jest spięty, to ja mam szansę uciec. Więc popełniłem błąd jakiś. On wciągnął mi tą rękę, więc tutaj nie panikuję. Tak, mogę się wyprostować, jeżeli mam czas, ale tu głównym moim założeniem jest to, żeby połączyć ręce. Więc idę barkiem do przodu, wchodzę ręką, łączę. I już tutaj mu będzie trudniej zadusić. Więc jeżeli moje ręce są w środku połączone, to jest trudno zadusić. Tak? Ale ja tej ręki nie chcę wciskać tędy, bo tutaj nie będzie miejsca. Więc ja chcę centralnie między jego nogami, hop, tu i teraz łączę. I tu na wstecznym mogę też wstać. Mogę na wstecznym po prostu wyjść z tej pozycji. Ok, lecimy.